Zapiski z podróży, trasa rowerowa Velo Czorsztyn wokół Jeziora Czorsztyńskiego. Już od początku wiedziałyśmy, że to będzie przyjemna wycieczka, piękne widoki, jezioro, góry. Rowerki wypożyczyłyśmy w mobilnej wypożyczalni w Kluszkowcach i wystartowałyśmy o godzinie 10 rano. Po drodze oczywiście przystanki na zdjęcia, między innymi na zaporze, ale też w kilku innych malowniczych miejscach. Jest gdzie zrobić sobie przerwę, usiąść, złapać oddech i zjeść lody. Później trafiły nam się jeszcze zapiekanki z lemoniadą, idealne uzupełnienie energii do dalszej jazdy. Sama trasa jest naprawdę urokliwa i choć było trochę ludzi, każdy jechał swoim tempem. W sumie zrobiliśmy około 46 km, zajęło nam to 5 godzin ze wszystkimi przerwami na zdjęcia, jedzonko i tak dalej. Po kolejnych kilometrach znalazłyśmy hamaki, więc obowiązkowo kawa i lody, a potem już ostatni odcinek z pięknym widokiem na zamek Czorsztyn. Wrzucimy Wam jeszcze nagrywki z drona, z tego miejsca, które udało nam się zrobić. Ogólna ocena: polecamy. A jeśli podoba Wam się taka relacja z podróży i chcecie zobaczyć kolejne, to zaobserwujcie nasz profil. Pozdrawiamy.